No i właśnie szkółka startuje na kolejny trening. Jest dzisiaj z nami Jarek, tato Erniego. No i jedziemy zrobić sobie wycisk do lasu. Ja mam tutaj specjalną nagrodę. Fair play dla zawodnika, który przyjechał i powiadomił. Brawo, Cyprian.
O, droga dętka.
No i szkółka jedzie na Malinkę. Takie życzenie było. Przede mną Kajetan, najlepszy sędzia na świecie. Dawaj, dawaj, dawaj tam! Up, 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 up! Ptaszydła świergolą, my jedziemy wokół zalewu. W Ozorkowie przede mną Igor. Jesteśmy teraz w Wiktorowie. Przede mną rodzina Wiśniewskich. Musicie uważać, bo pełno gwoździ tam jest. A teraz jesteśmy pod autostradą A dwa. Krótki postój. Są już prawie wszyscy.
Wszyscy?
Wszyscy. Dawaj w dziurę. Dawaj w dziurę. To jest trening. No ładny nasyp. Budowane jest czternaście. Od Emilii do praktycznie okolicy Ikei. Ja walczę z kolejnami. <laughs> I tak się nazywa glebnięcie. Zamiast patrzeć przed koło, to ja się patrzyłem wokoło. Bardzo dobrze. Ślady zwierząt. I jedziemy sobie wzdłuż S czternaście. Jedziemy. Trawka już posadzona. Tu mamy ładną góreczkę. Chłopaki cisną. Obok mnie Jarek. Brawo! <laughs> Tutaj. No i chłopaki w drodze na Malinkę. Okrężną drogą przez S czternaście.
Chińskie znaki, to jest ciekawostka. No z chińskimi napisami, zobacz.
Spokojnie.
Panią tu stratujecie, ej.
Jestem niewidoczna.
Ta, właśnie.
Właśnie, uważaj, łazan.
No ale jak ciele majowe.
Teraz ustaw go prosto.
Czekaj. Dobrze, że wziąłem klucz. No, jesteśmy na Malince, ja tu kajtka cisnę. Dawaj, Kuba. Posłuchajcie pana Jarka, bo on lubi skakać.
Nie, ale nie umie.
A ja nie będę też skakać, bo ja muszę z wami jeszcze wrócić. Będę też objeżdżać to.
Odstępny, kurwa.
Tak. A jechałem tu ostatnio zimą, ale teraz jest dużo fajniej.
Będą jeszcze bandy tu gdzieś?
Nie, chyba tak, bo sobie objedziemy dookoła.
No i kozacko.
Jazda. No i malowniczy fragment wokół takiego burzowego jakby spustu ze Zgierza. Ale jest pięknie. Nie byłem tu jeszcze. Jestem pierwszy raz. Jechałem tamtą stroną, ale jest super. Pięknie jest. Pięknie tu jest. Ty, tyle jeździliśmy i tu...
Ale wiecie, ja to dopiero jak, jak, jak czwartego tutaj z Robertem przyjechałem. No mówię, ja pojadę tutaj prosto, bo tak?
A my jeździliśmy tam, nie? I koniec.
No.
Kto spróbuje zjechać, to spróbuje, nie?
A kto nie, to niech sobie zejdzie tam.
Ja się nie boję.
Czemu ja zawsze jeżdżę inną drogą?
Właśnie ja to samo zrobiłem przez pana.
Grzejemy dalej, jedź Konrad.
Właśnie awaryjnie bilety jak to mam.
Jedziemy dalej wzdłuż burzowego.
Czasami tu przyjeżdżamy zimą z kolegami, właśnie z Jarkiem, który jedzie tam jako pierwszy. To jest tata Erniego. Teraz idziemy w stronę kanału burzowego. Tu była wycinka lasu. Jedziemy wzdłuż kanału burzowego. A przecież jechaliśmy tu zimą ten.
Pamiętam już, dobra. Nie tak blisko krawędzi.
Tak, nie chodź tak blisko. Ja mogę. Im nie wolno. Malowniczy fragmencik.
No i po górce, no.
Jak to po górce? Co jest, Kubuś?
A, przełożenie, że miałem.
No i pojedliśmy, jak słychać. Z drugiej strony stoku narciarskiego na Malince, przy wyciągu i tutaj wzdłuż płotu. A mam szansę ich wyprzedzić teraz? Chyba mi się udało.
Idźmy tu.
Byliśmy tu.
Ja nie kojarzę.
Mieliśmy tu zawody.
No mieliśmy.
Tak, jasne.
Jeszcze kolej
Podajcie.
Panie Jarek. Dobrze. No jesteśmy na pumptracku w Zgierzu. Wszyscy się bawią jak nie wiem co. Jarek, skaczesz. Świetna zabawa.
Tak, masz tak samo.
No dawaj. Jak chcecie sfilmować i spadamy stąd.
Jedziemy, jedziemy.
Skondzio, pięknie.
Skleił.
Dobrze, Kajetan, kręć. Dajesz. Dobrze. Ekipa przy pomniku. Wyjazd Malinki. Droga na piątek. Bardzo ruchliwa. Czekamy. Ekipa cała, prawie w całości.
Prawie.
Cyprian, opowiedz coś o tym, co ci się wydarzyło.
No co mam opowiedzieć? Jadę sobie, zbyt szybko zakręciłem i przez kierownicę przeleciałem.
No i na pump tracku, no przecież to normalne. Wracamy Rosanowem, jak gang dzikich ludzi.